Pytanie. Dlaczego lubelscy kibice to są najlepsi kibice?
Bo widać, że jest wszystko na żółto i piękna atmosfera.
Motor! To! Motor! To! Motor, motor, motor!
Najfajniejsze jest to, że jest to bardzo rodzinny sport, a naj, najmniej fajne jest to, że ciężko znaleźć tutaj swoje miejsce.
Ja jestem e, dosyć świeżym kibicem e, żużlowym, ale moje pierwsze spotkanie e, na meczu wywołało we mnie taką euforię radości i tak pozytywne emocje, że no, można powiedzieć, że zakochałam się w tym sporcie. I od e, niedawna, bo w sumie od kwartału zaczynam e, śledzić poczynania i losy naszej e, lubelskiej drużyny, wędrując nawet z nimi e, na mecze do innych e, miast. No emocje niezapomniane. No ja jestem szczęśliwa, jak tu jestem, mogę kibicować, mogę wspierać.
Emocje w innych miastach są tak samo, takie same jak w Lublinie.
Są, tak sam, są takie same, wiadomo, jest mniejsza liczba mm, osób, ale najciekawsze jest to i jest to niezwykle mm, pozytywne doświadczenie, y, że w innych miastach e, kochają naszych kibiców. Mm, Idę z wiankiem przez miasto i jestem dumna, że idę z naszym wiankiem przez miasto. E, Ludzie machają, e, ludzie machają, ludzie trąbią z samochodów, pozdrawiają, e, zapraszają następnym razem, e, chcą sobie robić z nami zdjęcia, e, mówią, że kochają naszych kibiców. No wiadomo, no rywalizacja jakby drużynowa jest, ale mówią, że kochają naszych kibiców. Jest to fenomenalne w ogóle uczucie.
Zawsze, bo kochają żużel, lubią to. Zaczęliśmy naprawdę od ciężkich czasów, były, które było bardzo mało ludzi przychodziło, bardzo słabo jechaliśmy, ale odbudowało się to jest i naprawdę warto przyjść pooglądać, bo jest naprawdę duży postęp w tym, co się stało.
Za co pan kocha żużel?
Hmm. Za co trochę jeździłem amatorsko, także wiem, jak to wygląda, jak się leży, wiem, jak się można poobijać. <laughs> I to jest bardzo, bardzo ciężki męski sport, którym trzeba się wykazać i siłowo, i myślowo.
Także wszystko musi tutaj zagrać, żeby ktoś pojechał i było dobrze. To nie jest samo tylko jak tu się widzi, że jadą, jest fajnie jadą, tutaj są dziury, szarpie, ciąga wszędzie. Także, także podziwiam tych wszystkich, którzy zaczęli, nawet zrobił, kto zrobił jedno kółko, to go podziwiam, nie tylko tych, bo ci, co dobrze jadą, mają talent, to już są naprawdę super i mega.
No ostatnio to Mikkelsen chyba.
Dlaczego?
No widowiskowo jeździ. Za styl. Styl.
Dlaczego kibice lubelscy to są najlepsi kibice?
Bo najlepsi będą i zawsze byli i będą.
Od ilu lat pan kibicuje?
Powiem pani szczerze, od dwóch lat, ale w tym roku jestem zafascynowany jazdą.
Za co pan kocha żużel?
Za rywalizację, za sport. I... A lubelski e, za kibiców jeszcze.